Strażacy obchodzą swoje święto w dzień świętego Floriana. W Szczecinku obchody się troszeczkę opóźniły.
W Szczecinku święty Florian się mocno spóźnił.
Nie. Co prawda czwartego maja jest Dzień Świętego Floriana, ale ze względu na to, że jest spora ilość jednostek, <clears throat> staramy się tak rozłożyć obchody, żeby dotrzeć do jak największej liczby strażaków, w tym również ochotników. To trzeba wziąć pod uwagę, bo strażacy Państwowej Straży Pożarnej pełnią służbę zawodowo, natomiast członkowie Ochotniczych Straży Pożarnych jako wolontariat trzeba spotkać się, trzeba wręczyć odznaczenia, które są przez prezydenta, przez państwo, przez społeczeństwo nadane i trzeba uhonorować, powiedzieć czasami zwykłe dziękuję. Więc staramy się tak rozłożyć, żeby nie kumulować jednego dnia święta, a móc dotrzeć w tym maju, który jest tradycyjnie miesiącem ochrony przeciwpożarowej, do jak największej liczby naszych kolegów, druhów.
No właśnie, co dziś pan przywiózł szczecineckim strażakom?
Przede wszystkim dobre słowo, ale mamy też do wręczenia, tak jak powiedziałem, odznaczenia, wyróżnienia, awanse. Tradycyjnie czwartego maja, czyli albo tak jak w tym przypadku troszeczkę później, ale w Dniu Strażaka wręczamy okolicznościowe wyróżnienia, upominki. No a jednocześnie chciałem podziękować strażakom za dobrze pełnioną służbę na terenie powiatu przez cały ubiegły rok.
Już pan dokonał ich oceny, a może szerzej?
W tamtym roku mieliśmy ponad siedemnaście tysięcy, prawie osiemnaście tysięcy zdarzeń na terenie województwa zachodniopomorskiego. Trzeba powiedzieć, że w grudniu walczyliśmy z huraganem, do, który jako, jako, jako pierwszy na terenie Polsku, na, Polski nawiedził nasze województwo. Nie, nie wiedzieliśmy, z czym mamy do czynienia. Wspomnę tylko, że jednego dnia mieliśmy ponad tysiąc zdarzeń. To jest bardzo dużo, ale daliśmy radę. Dzisiaj strażacy na południu Polski przygotowują się do działań w zakresie przeciwpowodziowym. Również i strażacy zachodniopomorski i również ze Szczecinka są postawieni w stan gotowości, żeby w razie potrzeby jechać tam i pomóc naszym kolegom w działaniach ratowniczych. Także cały czas pełnimy służbę. Mam nadzieję, że nie przeszkodzi nic dzisiejszym uroczystościom i będziemy mogli sobie chociaż parę chwil wspólnie spotkać się i podziękować.
Proszę pana, ja pana bardzo proszę, niech pan pół metra się przesunie. No to jest nienormalna sytuacja. Jest pan w identycznej sytuacji jak y, operator Gaweksu, tak?
No ale kiedyś panu to nie przeszkadzało.
Proszę pana, ale ja pana proszę, niech pan nie dyskutuje, tylko
Od ponad dwudziestu lat nasza kamera z tego miejsca rejestruje obrady Rady Miasta, które później w całości Państwu pokazujemy.
Dotąd nie było z tym problemu. Nikt oficjalnie nam nie mówił, że to mu przeszkadza. Pierwsze oznaki niezadowolenia pojawiły się niedawno, na przedostatniej sesji. Pan burmistrz stwierdził, że teraz tylko nasza kamera mu przeszkadza i prosi o jej przesunięcie do tyłu, by nie przesłaniała mu widoku na prawą stronę sali. Już po sesji przewodniczącej Rady wyjaśnialiśmy, że winne jest nowe ustawienie stołów na sali, które wymusza na nas takie, a nie inne ustawienie kamery. Mówiliśmy, że dalsze cofnięcie kamery uniemożliwi nam pokazywanie przewodniczących Rady lub radnych opozycji. Wówczas uznaliśmy sprawę za załatwioną. Niestety, podczas ostatniej sesji Rady problem kamery znowu wrócił.
Zwrócić uwagę operatorowi, żeby nie stał przed naszymi głowami, tak? Tylko metr dalej.
Dzień dobry, witam e, Państwa. Minęła godzina dziewiąta. E, tutaj jest taka prośba, jakby Pan mógł trochę dalej się przesunąć, gdzieś o metr, bo tutaj e, pan, panowie burmistrzowie proszą, żeby trochę dalej, dobrze?
Ale jak do tyłu się cofnę, to ja będę te, tych, tych stołów nie będę pokazywał. To plecy?
No, burmistrzowie też mają prawo chyba widzieć wszystkich radnych, także.
Ale panie burmistrzu, pan by mógł się przesunąć w tamtą stronę, pan też?
Pana, no sesja nie jest ważna, tak?
Wydaje mi się, że, że tutaj
Nie, no nie byłoby problemu naprawdę.
Niech pan sobie z ręki fotografuje.
to bardzo
Albo, albo, albo przesuńmy te stoły, bo one były przesunięte kiedyś o półtora metra do tyłu.
Ale wtedy przejścia nie ma tam, tak radni zgłaszali.
Ale jest przejście.
Także ja bardzo proszę, tak?
Pani Przewodnicząca, prosiłbym o wyegzekwowanie Pani polecenia, aby operator cofnął się, tak?
Ja bardzo proszę pana operatora, żeby jednak cofnął tę kamerę, tak?
To jest bezczelność. Ma pan, pan udaje, że pan nie słyszy tego, co, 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 co się mówi do, do, do pana?
Ale to nie jest bezczelność.
Bardzo proszę przesunąć się.
Ale, ale proszę zrozumieć, jak ja będę to rejestrował, jeżeli ja tutaj stanę.
Przepraszam bardzo, koniec dyskusji.
Ale, ale do tej pory nie było takiego problemu. No.
Ja panu zgłaszałem ten problem na
Nie.
Pan, pan nie przeszkadza, pan z Gaweksu nie przeszkadza tam nikomu.
poprzedniej sesji.
Dalej stoi i nie zasłania widoku.
Tak? No to, no ja tyle stanę.
Ja bardzo proszę, nie dyskutujmy, bo szkoda nam czasu naszego, tak?
Proszę pana, ja pana bardzo proszę, niech pan pół metra się przesunie. No to jest nienormalna sytuacja. Jest pan w identycznej sytuacji jak operator Gaweksu, tak?
Ale kiedyś panu to nie przeszkadzało.
Proszę pana, ale ja pana proszę, niech pan nie dyskutuje, tylko...
Jeszcze raz wyjaśniamy, nie chcemy zakłócać przebiegu sesji, nie chcemy nikomu stać na drodze czy ograniczać jego widoków. Nasza kamera i jej operator na tej sali też pracują i mają wiernie pokazać przebieg obrad Rady. Za ewentualne utrudnienia wszystkich bardzo przepraszamy. Sorry, ale taką mamy misję.
W czwartek dzieci i młodzież z zespołu szkół imienia Jana trzeciego Sobieskiego wzięły udział w koncercie Młodych Talentów. Jego pomysłodawcą i organizatorem jest nauczyciel muzyki Bogdan Reszke. Prezentacje odbyły się po raz drugi i weszły na stałe do kalendarza imprez w Sobieskim. Wśród wykonawców usłyszeliśmy zarówno uczniów szkoły podstawowej, jak i gimnazjalistów, solistów oraz zespoły. Wszyscy świetnie się bawili, podziwiając pełnych pasji i zdolności młodych ludzi.
Tam, gdzie masz swój świat.
Młodzież z prywatnego liceum ogólnokształcącego, a konkretnie członkowie grupy Kultywator, są organizatorem konfrontacji artystycznych. Konfrontacje rozpoczęły się w czwartek w Pianobarze. Konfrontację otworzył slam poetycki, podczas którego każdy mógł zademonstrować swój talent. Wszystkie zaprezentowane utwory były oceniane przez publiczność w głosowaniu. Równolegle odbywały się konfrontacje malarsko-rysunkowe. I tu głównym jurorem była publiczność. Druga runda konfrontacji odbędzie się dwudziestego drugiego maja w barze Synji. Tam spotkają się ci, którzy interesują się modą, a także fotografią.
Po co nienawiść? Po co psuć nerwy z ust piany?
W czwartek, piętnastego maja, dwudziestą rocznicę Międzynarodowego Dnia Rodziny pod patronatem prezydenta i pierwszej damy Rzeczpospolitej uczczono spotkaniem autorskim z Ewą Chotomską. Sławetna ciotka Klotka ze znanego programu telewizyjnego Pan Tik Tak połączyła pokolenia. Bawili się świetnie zarówno wychowawcy ze swoimi uczniami, jak i rodzice z dziećmi. Dla wszystkich ciotka Klotka przygotowała mnóstwo atrakcji i niespodzianek, w tym wspólne odśpiewanie piosenki Mydło lubi zabawę. W czwartek słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku w sali południowej Szczecineckiego Zamku wysłuchali kolejnego wykładu. Prelegentem był profesor Dariusz Rosati, który mówił, kiedy i na jakich warunkach Polska może wejść do strefy euro. Profesor Rosati to polski ekonomista i polityk, był ministrem spraw zagranicznych, jest członkiem Rady Polityki Pieniężnej, a od dwa tysiące jedenastego roku posłem na Sejm. Obecnie kandyduje do Parlamentu Europejskiego.
Szczecineckie Koło Prawa i Sprawiedliwości zorganizowało spotkanie z kandydatem do Europarlamentu, posłem obecnej kadencji Sejmu Czesławem Hocem oraz innymi czołowymi politykami Prawa i Sprawiedliwości. Spotkanie odbyło się w domu kolejarza. Pytań z sali do polityków nie brakowało. Pytano o sprawy lokalne, a także o ogólnopolskie. Fragmenty spotkania zamieścimy na naszej stronie internetowej oraz wyemitujemy w przyszłym tygodniu.
W zespole szkół numer dwa organizowany jest konkurs na najlepszego kuchmistrza Grodu Warcisława. W czwartek odbył się kolejny etap konkursu z udziałem gimnazjalistów.
W kuchni trwa duży ruch. Gimnazjaliści uwijają się przy stołach, przygotowują, miejmy nadzieję, pyszne potrawy. Kto bierze udział w tym konkursie, jakie są jego zasady?
Dzień dobry Państwu. Tak, to jest pierwsza edycja konkursu kulinarnego na najlepszego kuchmistrza Grodu Warcisława organizowanego przez Zespół Szkół numer dwa imienia księcia Warcisława czwartego w Szczecinku. W konkursie biorą udział uczniowie z trzech gimnazjów. Dwa gimnazja ze Szczecinka, to jest gimnazjum numer jeden i gimnazjum numer dwa oraz gimnazjum z Bobolic. Pięcioosobowe zespoły rywalizują już na drugim etapie rozgrywek. Pierwszy etap dotyczył przygotowania przystawki. Dzisiaj uczniowie przygotowują danie główne. Do każdego etapu otrzymują od nas wcześniej zestaw dziewięciu składników, które muszą być użyte, z których musi składać się potrawa przygotowywana, oraz w dniu kolejnego etapu jest tak zwany składnik niespodzianka, który też musi być użyty do potrawy, którego uczniowie wcześniej nie znają. Dzisiejsze zmagania dotyczą karkówki i wszystkiego, co na temat karkówki można zrobić w ramach dania głównego, a składnikiem niespodzianką był na przykład sok jabłkowy, który też w zależności od inwencji może być różnie do tej potrawy użyty. Rywalizacja, jak słychać, jest zacięta, jest duże zaangażowanie młodzieży. Po pierwszym etapie widzimy też, że jest dosyć duży poziom wiedzy kulinarnej wśród gimnazjalistów, co nas cieszy, bo tutaj chcemy też promować kształcenie zawodowe i kierunki, które są w naszej szkole, a więc kierunki gastronomiczne między innymi. I, i już drugi raz te zmagania są w naszej szkole.
Ale finał tego konkursu nastąpi dopiero dwudziestego piątego maja, tak?
Tak, etap, konkurs jest trzyetapowy, czyli przystawka, danie główne dzisiaj i dwudziestego dziewiątego maja jest finał konkursu, będzie do przygotowania deser i dopiero po tym trzecim etapie tak naprawdę wyłonimy zwycięzców, a więc jeśli komuś słabiej pójdzie w jednym z etapów, może nadrobić w kolejnych i, i rywalizować dalej o zwycięstwo.
Jaka nagroda czeka na zwycięzców? Czy tylko ten honorowy tytuł, czy również jakieś nagrody rzeczowe?
Honorowy tytuł oczywiście, będzie puchar towarzyszący temu tytułowi, ale również będą to nagrody rzeczowe od sponsorów, których udało nam się pozyskać, związane z gastronomią, być może jakiś sprzęt kucharski czy, czy ubiór, ale również wiemy, że uda nam się dodatkową niespodziankę, a więc prawdopodobnie będzie to możliwość obserwacji przy pracy zawodowych kucharzy w restauracjach, co dla młodych, chętnych uczniów do obserwacji, właśnie do uczenia się sztuki kulinarnej jest dosyć dużą atrakcją.
Pola Nadziei w Szczecinku zakwitły szesnastego kwietnia. Wolontariusze zebrali wówczas ponad piętnaście tysięcy złotych. Nie oznacza to jednak, że pola żółtych żonkili, kwiatów nadziei przekwitły i już nic się nie dzieje. Dziś do akcji przystąpili uczniowie i nauczyciele ze szkoły podstawowej numer cztery.
Zakwitło wszystko, co żółte dzisiaj w naszej szkole. My również jesteśmy w kolorach żółtych. Mamy nadzieję, że kolor słoneczny przyniesie też i słoneczną pogodę, i pogodę w naszych sercach i nazbieramy bardzo dużo pieniążków, które przekażemy po raz kolejny na Szczecineckie Hospicjum.
No właśnie, to jest, to nie jest pierwsza, pierwsza wasza taka akcja.
Nie, nie. Pierwsza nasza kwesta na rzecz hospicjum to była koloru czerwonego, bo była mikołajkowa. Graliśmy mikołajkowy turniej piłki koszykowej, nauczyciele kontra uczniowie. Niesamowite przeżycie do dnia dzisiejszego, dzieciaki o tym mówią. Zebraliśmy wtedy tysiąc złotych na naszą małą szkołę. Wielki sukces, ale dzisiaj planujemy pobić ten wynik.
No i właśnie, co tutaj się dzieje? Przed chwilą było przedstawienie, występował szkolny teatrzyk. Co dalej?
E, tak, przed chwilą było przedstawienie o tematyce ekologicznej, bo pomagamy również ziemi. E, w tej chwili, e, no jak Państwo widzą, cała szkoła pełna dzieci, pełna koloru żółtego. Mamy szereg atrakcji. Największą jak zwykle jest loteria fantowa, bo to się zawsze cieszy bardzo dużym zainteresowaniem naszych dzieci. Mamy kącik malowania twarzy i tatuażu, mamy kącik zdrowej żywności, sałatki, kanapki kolorowe, mamy ciasta pieczone tym razem przez nauczycieli na rzecz hospicjum. No i przedstawiciele Straży Miejskiej również pomagają nam w zbieraniu pieniążków, prowadzą dla dzieci w tej chwili zajęcia dotyczące bezpieczeństwa, pochwalą się swoją pracą, pokażą radiowóz być może, także myślę, że nazbieramy tych pieniążków dużo, dużo, dużo i jeszcze więcej. <laughs>
Tutaj jest również dosyć dużo rodziców, oni również pomagali przy tej akcji?
Znaczy my rodziców do pomocy tym razem jako taką mocno nie angażowaliśmy, oczywiście też troszeczkę nas wsparli. Liczymy dzisiaj na ich hojność, no i na wsparcie finansowe naszej akcji, także myślę, że to Sprawdzi się, nasi rodzice się zawsze sprawdzają. Jesteśmy szkołą małą, kameralną, znamy się, czujemy się jak w rodzinie, więc takie akcje u nas zawsze wychodzą.
W szkole muzycznej zakończył się trzydziesty szósty Ogólnopolski Konkurs Młodego Muzyka. Przez dwa dni najlepsi uczniowie klas instrumentów dętych z całej Polski rywalizowali o miano najlepszych w Polsce. Konkurencja była bardzo duża. W tym roku bardzo dobrze spisali się uczniowie szczecineckiej szkoły. Mateusz Markiewicz.
Może zacznę od naszych uczniów. Zaprezentowali się świetnie. Wszyscy, którzy występowali, zdobyli nagrody lub wyróżnienia. Pierwsze miejsce zdobył Dawid Kotowicz, trębacz pana Andrzeja Prokopowicza w najmłodszej grupie. W starszej grupie puzonista Maciej Prokopowicz, uczeń pana Rafała Mizdalskiego, również zdobył pierwsze miejsce. No i trzecie miejsce zdobył Stasiu Giłka, puzonista również od pana Mizdalskiego. No i jeszcze wyróżnienia pozostali uczniowie również od pani Genowefy Gieczys, kniaź, kniaź, zapomniałem imienia teraz, kniaź Bartosz zdobył pierwsze, zdobył wyróżnienie również, klarnecista.
A co możemy powiedzieć o poziomie tego konkursu? On, on się odbywał w takich przesłuchaniach, odbywał się w trzech miejscach, więc to była taka intensywna praca. W ciągu niespełna dwóch dni on się zakończył. Co możemy powiedzieć o, o poziomie tego konkursu?
Poziom konkursu jest bardzo wysoki, ponieważ przyjeżdżają uczniowie z całej Polski, jak i również z zagranicy. Są to najlepsi uczniowie z, z szkół muzycznych, jak również z Akademii Muzycznych obecnie. Mamy bardzo merytoryczne jury, dwudziestodwuosobowe, największe jury w Polsce. Dzięki temu ocena jest bardzo obiektywna. Uczestnicy są zadowoleni z, ze sposobu oceniania, gdyż oceny są jawne w internecie wszystkich jurorów, w związku z tym e, uczestnicy mają możliwość przeanalizowania, jak, jak byli oceniani. Ponadto pod względem organizacyjnym dostajemy dużo pochwał, gdyż mamy tutaj informacje za pomocą internetu, można śledzić przebieg konkursu. Staramy się już na bazie tej tradycji wyciągać zawsze wnioski i każdy z kolejnej edycji poprawiać. Konkurs trwa tylko dwa dni, gdyż jest właściwie w trzech miejscach jednocześnie przeprowadzany. To jest również dla wszystkich uczestników bardzo korzystne, gdyż oszczędzają na kosztach pobytu tutaj, czyli zamiast sześć dni możemy w trzy dni prze-, przesłuchać stu sześćdziesięciu uczestników.
Wspomniał Pan, że przesłuchania odbywały się w trzech miejscach, tu w szkole muzycznej, w auli i w sali na strychu.
I również po raz pierwszy te przesłuchania odbywały się na zamku.
Tak, w sali na zamku również dostaliśmy bardzo tutaj dobrze ocenieni przez uczestników, gdyż jest to po prostu, można powiedzieć, po drugiej stronie ulicy, poza tym bardzo ładne widoki, no i sam zamek bardzo się nadaje do tego typu imprez. To po prostu jest takie troszeczkę wyjście w miasto, jak gdyby to jest maj, jest park i, i to jak gdyby otwiera troszeczkę ten konkurs poza mury szkoły, to jest moim zdaniem bardzo korzystne. No i tutaj jest, to jest dla nas również ułatwienie, że mamy takie miejsca, gdzie tam jest znakomity fortepian również w sali na, na zamku i to wszystko razem łączy się w taką całość, która daje jak gdyby no, możliwość pozytywnego patrzenia za dwa lata. Uczestnicy wyjeżdżają zadowoleni, najbardziej ci, którzy wygrali, no ale dużo wyróżnień również rozdaliśmy, tak żeby ci najmłodsi byli zadowoleni, żeby każdy z czymś pojechał do domu. No cóż powiedzieć, za dwa lata już mamy, po prostu jesteśmy po wyciągnię-, wyciągnęliśmy wnioski konstruktywne, zbieramy uwagi teraz od jurorów, od uczestników, co jeszcze poprawić, udoskonalić i już mamy wizję za dwa lata w maju znowu się spotykamy z młodymi uczestnikami z całej Polski.
Vectra rozpoczęła sprzedaż usługi per pay view po raz kolejny, udostępniając abonentom emocje na żywo w ciekawym widowisku, tym razem gali K S W dwadzieścia siedem z udziałem Chalidowa, Pudzianowskiego i innych najlepszych strongmanów z kraju i zagranicy. Zamówienia można składać prze-, przez infolinię, dzwoniąc na numer sześćset jeden sześćset jeden sześćset jeden lub też poprzez stronę w w w kropka wektry. Walki odbędą się w sobotę siedemnastego maja. Już w najbliższą sobotę Szczecińskie Muzeum Regionalne zaprasza na Noc Muzeów. Impreza ma charakter ogólnopolski, a jej celem jest zachęcenie społeczeństwa do odwiedzania placówek muzealnych, które na ten dzień przygotowały coś specjalnego. Szczecineckie Muzeum organizuje noc pod hasłem wielokulturowości.
Bardzo się cieszymy, że to jest, nie wiem, chyba piąta już z kolei noc w muzeum. Tegoroczna noc jest dla nas szczególna, ponieważ jest związana z rokiem, w którym obchodzimy stulecie naszego muzeum. Chcieliśmy więc, aby ta noc była jak najbardziej uroczysta, jak najbardziej e, atrakcyjna, żeby można było jak najwięcej mieszkańców Szczecinka gościć. No, mam nadzieję, że pogoda taka będzie i że będziemy mogli Państwa ugościć należycie.
Natomiast początek całej imprezy będzie o godzinie osiemnastej, będzie, będą wszelkiego rodzaju gry, będzie chór Potik z Koszalina, będzie chór, zespół o godzinie dwudziestej drugiej, zespół Świętego Mikołaja z Lublina, to taka najważniejsza element naszej imprezy. W ogóle cała, cała noc będzie przebiegać pod hasłem wielokulturowości. Nawiązujemy tutaj do jeszcze czasów drugiej Rzeczpospolitej, kiedy mieszkańcy Kresów Wschodnich wywodzili się i z ludności ukraińskiej, z północnej i była ludność z Wileńszczyzny, byli Cyganie, byli... W każdym razie była to cała mozaika. I teraz, kiedy po czterdziestym piątym roku przyjechaliśmy tu na te tereny, duża część tej mozaiki ciągle jest w Szczecinku. Z czego się oczywiście bardzo cieszymy, bo to jest ubogacna nas wszystkich. Każda kultura wniosła coś do siebie, coś swojego. Wracając jeszcze do wystaw, no więc będziemy pokazywać Państwu bardzo piękną, moim zdaniem, wystawę fotograficzną właśnie poświęconą Kresom Wschodnim i to zarówno tej Wileńszczyźnie, jak i tem, tym Kresom południowo-wschodnim. Będziemy się chwalić naszymi najnowszymi nabytkami, co oczywiście, z czego oczywiście jesteśmy bardzo dumni i wdzięczni tym wszystkim, którzy nas wspomogli, którzy nam przekazali zbiory, zabytki do naszych zbiorów. Na sam koniec pokażemy Państwu film Rzeczpospolitą Babską w godzinie dwudziestej trzeciej, więc myślę, że gdzieś tak około godziny pierwszej w nocy, może nieco wcześniej, może nieco później impreza się zakończy. Oczywiście będziemy dopóty, dopóki mieszkańcy będą w naszym, w naszych murach. Przewidzieliśmy też pewien drobny poczęstunek, aby no, była to jakaś atrakcja, ale też i po to, żeby, jak się czasem mówiło, żeby nie chodzić na głodniaka właśnie po naszych wystawach. Jednym słowem, impreza zanosi się, wygląda, że będzie bardzo atrakcyjna, bardzo sympatyczna. Wszystkich Państwa raz jeszcze zapraszam, szczególnie ze Szczecinka i okolic, ale oczywiście wszystkich także gości, którzy będą w Szczecinku. Myślę, że rzecz będzie atrakcyjna. Zaczynamy o godzinie osiemnastej, no i kończymy do ostatniego zwiedzającego.
W poniedziałek w Szczecinku ruszyła Sztafeta Zdrowia. Przez cały tydzień odbywały się różne warsztaty i wykłady. Finał akcji zaplanowany jest na sobotę.
W tym roku Sztafeta Zdrowia kończy się na wolnym powietrzu, jak pan powiedział, na świeżym powietrzu. Zaczynamy całą imprezę od rajdu rowerowego po zdrowie dookoła Jeziora Trzesiecko. Pewnie większość mieszkańców naszego miasta doskonale zna tą trasę rowerową. Niemniej chcemy również tak symbolicznie propagować zarówno ruch, jazdę na rowerze, jak i nasze piękne miejsca w Szczecinku, pokazać, że rzeczywiście tutaj można aktywnie wypoczywać. Dlatego serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców Szczecinka, ale nie tylko, również mieszkańców powiatu szczecineckiego, wszystkich tych, którzy posiadają dwa kółka, Ale nie tylko, ponieważ przygotowaliśmy specjalną niespodziankę, pewnego rodzaju również pomoc. Otóż Szczecinecka Lokalna Organizacja Turystyczna zabezpiecza także rowery dla osób, które ich nie posiadają i na miejscu przy pomoście centrum, na starcie, to jest pomoc przy pierwszym liceum ogólnokształcącym, będą dostępne za okazaniem dowodu czy też legitymacji szkolnej rowery, oczywiście bezpłatnie. Po zakończeniu tego rajdu na wszystkich uczestników czeka ciepłe, ciepły posiłek przygotowany przez Dom Pomocy Społecznej w Bornem Sulinowie. A mogę tylko zapewnić, że na pewno będzie on ciepły, smaczny i pożywny. A później zapraszamy wszystkich uczestników do wspólnej zabawy. Przygotowaliśmy szereg atrakcji zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Dla dzieci między innymi Samorządowa Agencja Promocji i Kultury przygotowała bezpłatnie oczywiście dmuchany zamek. Wiemy doskonale, że dzieci bardzo uwielbiają zabawę na tego typu urządzeniach dmuchanych. Będzie dostępna również trampolina. Będą wolontariusze, pracownicy S A P I K u, którzy będą czuwać nad bezpieczeństwem bawiących się tam dzieci, ale również przygotowaliśmy liczne stoiska ze zdrową, ekologiczną żywnością. Dodam, że ta żywność będzie sprzedawana, być może ktoś będzie mógł podegustować przez państwa Kniażewiczów z Grabowa. Przypomnę, że są to laureaci tegorocznego Mocarza dwa tysiące trzynaście, którzy naprawdę w swoim gospodarstwie ekologicznym przygotowują pyszne produkty z mleka, między innymi sery, jogurty, maślanki. I te, tą żywność oczywiście będzie można również kupić, popróbować. Będą również Państwo Szlazowie z Gwdy, którzy oferują tradycyjnie wypiekany chleb gwdowski. Będą, będą również produkty oferowane przez gospodarstwo ekologiczne w Juchowie. Tu będą między innymi sery, soki, innego rodzaju przetwory owocowe. Będą również ciepłe posiłki, będzie kiełbaska z grilla, no może cóż, nie najbardziej zdrowa, ale no wręcz punkt obowiązkowy na każdym pikniku, będzie kawiarenka, a szczególnie zapraszam y, osoby i starsze, y, i całe rodziny z dziećmi, ponieważ tych atrakcji jest naprawdę dużo. Gwoździem programu, jeżeli mogę się tak wyrazić, będzie także turniej sprawnościowy dla całych rodzin. Mamy już kilka zgłoszonych grup pięcioosobowych, a nagrodą główną będzie tablet ufundowany przez firmę Kronospan Szczecinek.
To wszystko odbędzie się tutaj w okolicach pierwszego liceum ogólnokształcącego.
Tak, w tym roku jest mała zmiana, ale również dlatego, że chcemy pokazywać i promować nasze szkoły. W ubiegłym roku podobny piknik odbył się na terenie rekreacyjno-sportowym Zespołu Szkół numer jeden imienia Komisji Edukacji Narodowej. W tym roku na terenie sportowo-rekreacyjnym pierwszego liceum ogólnokształcącego, który, przypomnę, mieści się w pięknym szczecineckim parku.
Powiedzieliśmy, co będzie się działo w sobotę. Nie powiedzieliśmy chyba jeszcze, o której ten finał się rozpocznie.
Zapraszam wszystkich mieszkańców Szczecinka oraz powiatu szczecineckiego od godziny dziesiątej do godziny czternastej na tereny sportowo-rekreacyjne pierwszego liceum ogólnokształcącego. Cała impreza jest oczywiście otwarta, ma formułę open, jest absolutnie dla każdego, zarówno dla dzieci, jak i dla osób starszych, dla dorosłych. Zapraszamy z rowerem lub bez, zapraszamy po prostu na dobrą zabawę w godzinach od dziesiątej do czternastej.
Już w sobotę, czyli jutro o godzinie szesnastej na Stadionie Miejskim przy ulicy Piłsudskiego Wielim Szczecinek zmierzy się z Winetą Wolin. O godzinie osiemnastej w kinie Wolność spektakl teatralny Randka w ciemno. Uczniowski Klub Sportowy Czwórka Szczecinek zaprasza na pierwszy ogólnopolski turniej mini koszykówki dziewcząt i chłopców rocznik dwa tysiące trzy o puchar dyrektora Szkoły Podstawowej numer cztery w Szczecinku. Rozpoczęcie turnieju w niedzielę o godzinie dziewiątej trzydzieści. To wszystko w aktualnościach, za chwileczkę reklamy, a po reklamach okruchy na niedzielę.